Jeśli chcecie sprawić radość i zaskoczyć bliską Wam osobę pięknym prezentem pod choinkę, jeśli szukacie podarunku dla swojej dziewczyny, mamy, przyjaciółki, żony, a może babci, to mam coś idealnego. Książka Kobiety z obrazów Polki, napisana przez Małgorzatę Czyńską, to piękne, wzruszające, czule napisane historie o kobietach, które żyły na przełomie XIX i XX wieku, przeszły do historii, zostały sportretowane lub same namalowały swoje autoportrety. Są to opowieści o malarkach jak Olga Boznańska, Anna Bilińska czy Zofia Stryjeńska. Są też historie słynnych artystek, w tym Heleny Modrzejewskiej. Do każdej opowieści Małgorzata Czyńska znajduje własny klucz. Zaczyna od jakiejś cechy charakteru, jakiejś scenki, jakiejś mikroopowiastki o danej osobie i wokół tego buduje taką bardzo czułą opowieść o kobiecie, o jej cechach, jej fenomenie, jej sposobie życia. Gdy zaczniecie czytać historię Heleny Modrzejewskiej, na początku Małgorzata Czyńska opowiada, że Helena Modrzejewska uważała się za niezwykle uduchowioną, taką dbającą o własne wnętrze kobietą, a tymczasem również bardzo dbała o swoje ciało, gimnastykowała się nawet w pociągu, a żeby pięknie wyglądać, smarowała twarz taką miksturą z ogórków i wódki. W tej książce jest dużo ciekawostek, jest mnóstwo wiedzy, a sposób taki lekki pisania Małgorzaty Czyńskiej sprawia, że tą książkę dosłownie się pochłania. Jest pięknie wydana i naprawdę taka po kobiecemu trochę figlarna, trochę zalotna i odrobinkę seksowna. Bardzo, bardzo Wam tą książkę polecam. Wydało ją wydawnictwo Marginesy. W Big Booku znajdziecie ją na półce z naszymi świątecznymi polecankami, tak samo w naszej księgarni online. Zapraszamy.